W tym filmie omówimy prawidłowe ustawienie trzepaka wibracyjnego. Zacznijmy od rozpoznania nieprawidłowych ustawień. Jeśli trzepak jest ustawiony zbyt agresywnie, ziemniaki leżą bez ochronnej warstwy ziemi bezpośrednio na taśmie przesiewającej, co zwiększa ryzyko uszkodzeń. W lekkich warunkach trzepak często nie jest potrzebny. Jak ustawić trzepak wibracyjny? Przejdź do strony taśm przesiewających na terminalu sterującym. W prawym dolnym rogu znajdziesz sekcję do ustawiania trzepaka wibracyjnego. Wybierz obszar ustawień. Po prawej stronie terminala sterującego pojawią się przyciski do regulacji prędkości. Użyj przycisków plus i minus, aby zwiększyć lub zmniejszyć prędkość. Optymalna prędkość trzepaka jest osiągnięta, gdy pomiędzy taśmą przesiewającą a ziemniakami znajduje się warstwa ziemi i część ziemi jest transportowana aż do pierwszego urządzenia separującego. Podsumujmy. Jeśli trzepak wibracyjny jest ustawiony zbyt agresywnie, ziemniaki leżą bezpośrednio na taśmie przesiewającej, co może powodować uszkodzenia. Jeśli natomiast trzepak wibracyjny jest ustawiony zbyt wolno, zbyt dużo ziemi trafia do urządzenia separującego, co obniża wydajność maszyny. Niewielka ilość ziemi powinna dostać się do urządzenia separującego, aby chronić ziemniaki przed uszkodzeniem. W tym celu możesz monitorować przepływ produktu za pomocą systemu kamer i dostosować prędkość do warunków zbioru.